Dzisiaj 31 października.
Że tak mnie kurwa
Wybrałem się dzisiaj na Grabie zobaczyć tu, jak koledzy latają.
no pożyczył się.
Proszę, jest Roberte ze swoim nowym sprzętem. Robert, tak? To jest nówka.
Nie nowy, następny.
No dobrze, no ale nowy, no.
Ja to tak jak samochody. Mówię, że ja zmieniłem samochód na następny, nie na nowy, tylko następny.
No jak, no widzę, że jesteś bogaty z domu. Tu nowy samochód, nowy napęd, nowa trajka. Adam ma nową pompkę. Adam.
Nowa pompka, dopiero silnik Powera dostanie. Niech się tuningi schowają.
No nie, od takiej pompki jeszcze widzę, jest cena na niej. Ja cię.
Ale to nie jest do paralotniowa, tylko to jest do płynów.
A, no to nie wiem, czy się nadaje do takich czynności.
Ale powiedz, do jakiego płynu? To jest do wina <laughs> konkretnie oni to sprzedają.
Nie no, bo paralotniowa by, ona, no, ja dałem 18 zł, a paralotniowa więcej kosztuje chyba, nie?
Paralotniowa tak, zdecydowanie.
No na pewno. Przynajmniej dwa razy. Co, ta opona?
Tutaj, tutaj to.
Robert, na takich oponach chcesz dać... A co na to diagności? Policja!
A właśnie, a tutaj, a tu, a to, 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 to.
Rany boskie.
Nadawa się? Kurzapiał.
No nie wiem, ty jesteś doświadczony pilot.
Z tej strony jest tak samo, ja nie wiem.
Latacz.
Ale
Lataj, lataj. A tu do startu przygotowuje się kolega Robert. To ma napęd na bazie silnika Snap Ego i skrzydło Synthesis 2, Nuwencja. Elegancja, Francja, byle nie o te samochody, o kurwa! O fucking shit. Robert, opowiadaj, ile w tym silniku wymieniłeś szarpaczek? <laughs> Wymieniłeś w ogóle jakąś?
proszę pana, ja ją tylko rozebrałem, jak zobaczyłem, jak to jest skonstruowane, to po prostu szczena opada.
No i? Czyli tak, rozumiem, że tak dobrze.
To jest, proszę pana, wszystko na CNC zrobione, każdy element tej szarpaczki. I kółko, i obudowa, i zapadki jakie takie są masywne, że po prostu szkoda gadać.
No właśnie, o kurde. Czyli masz święty spokój.
A sprężyna to jest tak porządnie wystawiona i zagięta, nie taki zawijasik jak we wszystkich szarpaczkach.
Aha. Wiem.
Znaczy nie ma się co tu zepsuć, nie?
Adam, co ty <laughs> pijesz? Pijesz paliwo przed lotem? Aha, żeby mieć większego powera, zobacz. On to ma pomysły.
Zlikwidowałem gruszkę.
No wiem, robisz nadciśnienie, no.
Ale nie teraz.
Denerwuje cię to.
Dla mnie Adam się musi trochę napić i później jak mu brakuje, to się odwraca i beka, silnik zasysa przez ten i mówiłeś, że Adamowi ten oplot ma ten, nie? Ja mam tylko tyle.
Ale nie pali ci ładnie. Tak ci dawniej ładnie palił. Kurde. To tak ten tuning działa, że gorzej pali? O Boże. No i startuje Adam 9P. Troszkę mu wiaterek skręcił teraz z prawej strony, cholera. No zobaczymy, czy mu ten start pójdzie.
Spoko. Bezproblemowo, jak to zawsze u Adama. <laughs> A tu Robert będzie jeszcze raz startował. Tam miał lekkiego dzwona. Na szczęście nic się takiego szczególnie nie stało. Końcóweczka śmigła i oplot wyskoczył. On tam chyba się przestraszył tego drzewa. Dlatego spanikował. Teraz się ustawił inaczej. Myślę, że już powinno być dobrze. Pięknie wyszło. Spokojnie da radę, bez problemu. I już leci. A teraz jest masełko do latania. Fajne, fajne warunki, kurczę. Snapik Ego. I goni go Adam, tak? I Robercik startuje, pięknie poszło. Elegancko, no proszę. Robert lata na skrzydle plazma. Dość już leciwym, ale z tego co mówił, spełniającym normy. No i trojeczka na silniku Sky 100. Ląduje?
Proszę, jak można wywijać trajką, kurde. O, ja się. Ło. A Robert ma to sterowanie 2D w tym, no tak, dlatego tak macha łapkami na boki. No i Adaś ląduje. Silnik zgaszony. Prędkość spora. A spokojnie wyhamuje. Elegancko. Chyba Robercik ląduje tak samo. No pięknie. Adam opowiada, jak tam się leciało, jak mosterek się sprawował w nowej formule.
No. Powiem, że nie ma tego powera, co miał, no ale nie będę dużo gadał.
Aha, czyli po tuningu stracił nieco. Aha, dobrze. <clears throat> Pip, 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 pip. Rozumiem, to wyciszymy. A skrzydełko? Buranik?
Skrzydełko dobrze.
Miód malina, tak?
Tak.
No widzisz. No ja myślę, że jesteś zadowolony. A to chyba, nie wiem, Robert będzie lądował.
Ja mam centralne tutaj.
Ląduje elegancko, proszę. Robert, jak się latało? Dobrze?
Dobrze, tylko gdzieś coś tu pochlapane jest. Gdzieś mi tu...
Ty masz sterowanie 2D w swojej, tak? No.
Pan Dudek zadbał o to.
Pan Dudek?
<laughs>
Tak? Ale widzisz, no to dobrze. Robert ma tutaj w swojej trajce, proszę, samostawiacze. Fajne sobie porobił. To mu ułatwia starty. To już rezonans Adama po przejściach. O, tu widać spaw. Ale ładnie pospawany. I startuje Adam. 15:16. Lekki wiaterek, gdzieś 1,5 meterka, także idealnie do startu.
Wow! Wow! Niziusieńko! Pięknie wystartował. O, Adam ląduje. Adam chyba zmarzł. Ale do lądowania fajnie podwiewa teraz, superowo. Jeszcze, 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 jeszcze! O, o, o! No to co, widzę uśmiechniętą minę dziadka, czyli zadowolony jestem, tak?
Całe lato nie latało, to teraz w zimie trzeba nadrobić.
A, no widzisz, no trajka fajnie chodzi, wszystko gra, brodę zapuściłeś. No.
Jak prawdziwy dziadek.
Jak prawdziwy dziadek. A tu chyba widzę Robert skończy latanie. No elegancko.
Robimy kontrolny pomiar świecy. Adam, to z jakiej okazji? Bo ty coś z gaźnikiem tam robiłeś, tak? Miałeś membrany, tak?
Bo mi rura przysiwiała i nie mogę końca dojść od jakiegoś czasu.
Aha.
Albo mam świecę czarną, albo mam się ruszę odrobinkę 5 minut i mam
A.
Jeszcze raz.
świecę białą.
Zbyt jasno.
Tak, zobaczymy.
No to zaraz będziemy oglądać komisyjnie.
Komisyjnie.
Ty, dobra, dobra, dobra. Ja wiem, no mogła być...
Za bogata nawet, za bogata nawet.
Czarna.
Może mogła być troszkę jaśniejsza, ale ja bym nie ruszał.
No ale jak jemu 4 pali, to co będzie ruszał?
Nie, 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 dużo mi pali.
Nie, ostatnio mu więcej pali. Ile ci pali?
4,2!
Ile ci...
Kiedyś go odkręciłem, bo miałem świecę białą, to mi spalił, a chyba szóstkę przeszło.
Robert, powiedz mi, ile ci czasu schodzi teraz demontaż tego wózka?
No, no patrzaj, mierzaj.
No nie, no nie chcę. Myślę, że będę godzinę tu siedział. <laughs> Nie, tak serio, no ile ci to schodzi?
Nie, nie wiem, nie mierzę nigdy. Szczęśliwi czasu nie mierzą przecież, nie?
A no tak. No i dlatego im broda rośnie. <laughs>
No. <laughs>